Dzień dobry. Witamy się z pokładu poddasza. Co tu się dzieje? A co tu się może dziać? Wełna, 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 wszędzie wełna. I rozpoczynamy. Zaczynamy układanie tej wełny. Idealnie nie jest, bo to jest mój pierwszy raz w życiu, także bardzo proszę o wyrozumiałość. Natomiast wydaje mi się, że idzie bardzo fajnie. Zaraz sobie włączymy szybkie tempo i będziemy sobie dalej pokazywać. A w gruncie rzeczy to zaraz będzie Sylwia, jeszcze za godzinka, więc ja jeszcze sobie godzinkę popracuję samodzielnie. I zaczynamy, mam nadzieję, kolejny odcinek. I mam nadzieję, będzie dłuższy niż ostatnie. I mam nadzieję, że wrócimy do bardziej regularnego nagrywania. Niestety życie jest życiem, praca jest pracą, obowiązki są obowiązkami. To jest jednak priorytet, a siedlisko może się troszeczkę dłużej remontować. Także co, biorę się dalej za robotę. Dobrze Was widzieć.
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got.
I lecimy. I się cieszy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cieszy się, że ma...
Że wyglądam jak kosmita.
Tak, dokładnie.
Adrian mówi, że nie wytrzymam w tym na górze. No wytrzymam, bo wolę się zgrzać niż drapać.
Oczywiście. Ja się będę drapać po jajkach, ale nie. Ale i tak już tak gorąco jest, że postęp prac praktycznie żaden, naprawdę idzie bardzo wolno, ale
No, teraz pójdzie szybciej, bo będziemy robić razem, nie?
tak, jedno będzie tam sznurowało, drugie wkładało wełnę i jakoś będzie szło. Także co, odpalamy szybkie tempo i bierzemy się za robotę, tak?
Tak jest.
No to się bierzemy.
I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Chwilę przerwy sobie robimy.
Chwila przerwy i
Bo wełna jest wszędzie i drapie strasznie, i gryzie, i maseczka pomaga, kombinezon pomaga, ale i tak drapie i gryzie i jest strasznie gorąco, jestem normalnie płynę.
tak, i będziemy dzwonić o materiały do Budmatu, ponieważ prawdopodobnie znaleźliśmy dekarza, który się podejmie tego z fakturą, ze wszystkim już tak.
Tak, a z racji tego, że nasza taśma kalenicowa pofrunęła, zamontowana przez pana Marcina, musimy kupować kolejną.
Tam.
Dodatkowo jeszcze musimy kupić kolejne arkusze blachy na tą nieszczęsną czapkę, która była robiona tyle razy i mamy 3 zrobione.
I wiele innych rzeczy. Tam.
Jak ktoś chce, to oddamy.
Trzy i żadna. <laughs> No, nieważne.
<laughs> No jo, dobra.
Dobra, dzwonimy i będziemy dawać info, co tam się wyjaśniło, wyklarowało.
Tak jest.
No, jedziesz.
Jedziesz. Najpierw zacznijmy od tego.
Że pojawiła się agrowłóknina i dwa te odwodnienia zostały już zamknięte, tak.
Zakończone.
I świetnie działają i to tyle. <laughs>
<laughs> Wyszedłeś z sprawy. Powiem Ci, że mieliśmy za długą przerwę
No, nie, już dawno, dawno nie było nagrywane faktycznie.
i gadasz w ogóle jak potłuczony troszkę, ale dobrze, nabierzesz wprawy, wrócimy do gry.
Jak początki. <laughs> Agrowłóknina, no.
Ale nie o tym chcieliśmy. Chcieliśmy One Shadow. Pozdrawiamy. Ja lecę po...
Dobra, to ja zrobię cięcie.
Dobra.
Jeszcze raz.
Jesteśmy.
Jesteśmy.
Jesteśmy. Ja już tak pokazuję rozpakowany, ponieważ ja już część rzeczy stąd użytkowałam, także Zuma i przede wszystkim Majka, to czesadełko od One Shadow, to jest po prostu, tu było czarno od Majki, tak Maja? Majuczko. Majeczko jest wyczesana, nie ma podsierstka, jest jej chłodno, także dziękujemy pięknie. Nie ma tutaj też kołeczków do agrowłókniny, część wykorzystałam już tutaj, część jest jeszcze tam.
A takie kołeczki już z górnej półeczki, nie? To były kołtuny.
I teraz tak, ja naprawdę nie wiem, co to jest.
To po to, żebyśmy się nie stresowali. <laughs> Nie, to chyba forma do lodów.
Tak?
No, tak mi się wydaje. Tak? No tak może być.
Nie wiem.
Forma do lodów w kształcie, bo pszczelarstwo i tak dalej.
Chusteczek?
Jest delikatnie elastyczne?
Tak.
No to na 100% jest forma do lodów.
A, no to widzisz, to nie wiedziałam, bo się zastanawiałam. Jest jeszcze fajna rzecz. To chyba drapadełko jakieś, nie?
Tak, tak.
Czy nie? Tak?
Drapaczka, tak.
Tak, drapaczka. Po nosie.
<laughs> Teraz będziesz pokazywać.
Tak!
Wiesz, gdzie powinnaś się podrapać, nie? No, lecimy dalej.
Nie, świetna jest.
<laughs> Zresztą się wysuwa.
Co?
Wysuwa to się.
<gasps> No, a to ja nie wiedziałam.
Ja. Dać kobiecie. No właśnie to głównie chodzi o to, nie?
Mogę się drapać po plecach.
Po wełnie właśnie akurat twój strój jest adekwatny do tego. Przyda się.
Przyda się.
Przyda się, no.
Przyda się.
Takie typowo przyda się.
Świetny taki kościotrupik, nie? Jak będziesz niegrzeczny, to będzie tak.
Na pewno.
Czyli zawsze. I jeden dla mnie, jeden dla ciebie.
O, to mnie bardzo niespodzianka, nawet nie wiedziałem, że takie coś jest, że dostaliśmy.
No to na te przy koszeniu, na te komary, to jest po prostu, no, aż se przymierzę, żeby nie było.
Przecież to no elegancko, no. Fantastycznie.
No i zobacz.
Trzeba ci ściągnąć jeszcze tam szyję tak porządnie. Tak. <laughs> Tu wojna trwa akurat.
Także rewelacja.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Moje uszy będą żyły.
Bardzo.
Bardzo dziękujemy One Shadow. Jesteś boska jak zawsze.
Jesteś wielka.
Zaczepiłam się.
Uważaj. Tak, tak, tak.
A, chcesz mnie udusić.
No chciałbym, ale no co. Najpierw testament spisz.
Nie, pamiętaj, że jeszcze nie spisałam.
<coughs> No właśnie.
No właśnie, jeszcze nie spisałam testamentu. Także paczuszka była fajną niespodzianką. Drapaczka świetna i dla mnie, i dla dziewczyn. Adrian ziewa, także go nudzę bardzo, bo prawie mi pokazał migdałki. <laughs>
No, zmęczony jestem. <laughs> Bardzo dziękujemy.
No co?
A teraz bierzemy się dalej za robotę.
Bardzo dziękujemy. Tak, wracamy na ten nieszczęsny strych. Od razu mi się przypomniało lato zeszłego roku.
Będzie dobrze. Tak, no jak te dywany żeśmy wyciągali, tak.
Ulepa te rzeczy.
Jo, i w ogóle jeszcze mamy postęp, jeżeli chodzi o dziewczyny, bo dziewczyny teraz są akurat przy orzechu, ponieważ my jesteśmy na górze, więc nie biegają sobie luzem, ale już jesteśmy na etapie, kiedy nie są przypięte, znaczy są przypięte smyczkami, ale nie przywiązane i sobie biegają.
Latają ze smyczami, nie? I jest okej.
Tak.
Przychodzą, zaczynają być powoli karne.
Także pilnują się, słuchają dokładnie. I mają dzięki temu więcej luzu. Idziemy tam, to jest taki jump.
Tak. No.
A wraca z powrotem cała ekipa, bo oczywiście po chwili dołącza Tosia i wracają już w trójkę.
Z myszą albo ptakiem, niestety. No ale co.
Niestety.
Dobra, bierzemy się za robotę.
Tak jest.
No dobra, to tak to się przedstawia. Na ten moment ja...
Idealnie nie jest.
Jeszcze raz powtórz, proszę.
Mówię, że idealnie nie jest,
No nie jest, nie jest, ale tak, wełna ma milion lat, tak.
ale ważne, że jest. Ileś lat. Jest z odzysku.
<laughs> To jest wełna z bloku, szczytu bloku.
Ze szczytu bloku.
O, postaram się tak mniej więcej. Te wszystkie szczelinki jeszcze będą pouzupełniane, oczywiście.
Tak, no jest tych kawałeczków mnóstwo, także oczywiście Adrian niszczy z łapami, depcze jak słoń.
Tak.
Tak.
No tak jest, no co, no mówić już.
Także wszystkie te szczelinki będą poupychane też wełną, nic nie będzie.
Swoją drogą to żeśmy rozmawiali, że pięknie by było pracować na nowych materiałach.
Będzie. Na nowych materiałach, nie?
Wyobraźcie sobie, że krokwie są ładne, że wszystko jest równe. Zobaczcie, że ta każda krokwina, <laughs> każda inna, część zaoblonych, część to słupy, znaczy te, takie jak słupy te telefony, zobaczcie, jakie tu jest ścięte.
Są różne szerokości. Wydaje się, że przycięło się tak jak poprzednio. Okazuje się, że nie wchodzisz, się rwiesz, trzeba przycinać, żeby upchnąć.
Tak.
W środku są deski, które też rwą.
A pracowaliśmy na tej żółtej, tej wełnie, bo to izower?
Nowej.
Izower. O Jezu, jak ona cudownie i nic nie drapała.
Tylko że to takie, jak nie drapała? No co ty teraz weź?
Nie, izower, to ta druga drapała tak bardzo.
No teraz ty jesteś bajkopisarz, każda wełna drapie.
Nie, no ty, no tamta w porównaniu do tego, co tu jest, mogę ci pokazać łapska, jakie mam po...
Ty, no tamtą to sobie i upychałeś tam, a tutaj jesteś cały w tym i fruwasz.
No może <clears throat> Ale pracowało się przepięknie <clears throat> na tamtych.
Wełna i nie drapie. Tylko że bierz pod uwagę to, że ta nowa wełna, zresztą ona tam jeszcze jest, no to jak ja ją przygniotłam tą wełną, to zostały takie
Jest trochę. Tak, wiem, no taki naleśnik, nie?
naleśnik, także ona się strasznie spłaszcza i jest za przeproszeniem do...
No nie, ta jest...
Natomiast ta, słuchaj, jak na coś, co jest ściągnięte ze szczytu bloku, zrzucone na dół, zapakowane przez nas do busa, przywiezione tutaj i jeszcze wpakowane pomiędzy krokwie, no to proszę cię.
Tak, no przecież tam było tyle... No dobrze jest, dobrze jest. Myślę, że będzie spełni swoje zadanie, może nie tak jak być powinno, jakbyśmy sobie zrobili tutaj badanie tym, jako mostki termiczne, <laughs> to podejrzewam, że byłoby grube zdziwienie, ale
Są mostki, są. Nie ma.
no właśnie ma nie być, nie ma, no gdzie?
A, nie ma, nie ma, nie ma, jest na zakładkę.
<laughs> Nie ma mostków. Żadnych mostków tu nie ma.
<laughs> Żadnych mostków tu nie ma.
Nie ma, nie, wszystko szczelne.
Ale swoją drogą, jeszcze wracając do tej wełny, to ona jest taka jak kiedyś sprzęty. Kiedyś jak kupiłeś pralkę, to pralka ci nie działała przez 5 lat do gwarancji, tylko ci 55 lat działała, aż z pokolenia na pokolenie się przekazywało.
55 lat. No.
A teraz kupujesz sprzęt, 3 lata gwarancji, 3 lata masz gwarancję, że ci działa, po 3 latach, 3 lata jeden dzień i nie działa.
Dzień po, <laughs> tak. I patrz, akurat się zepsuła i kurczę, i nie da rady łożyska wymienić, no trzeba cały bęben, a cały bęben kosztuje tyle co nowa pralka, także przykro mi, ale się nie opłaca, także
Także tak to wygląda. Także nie mamy co narzekać, zresztą darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, mamy to za free. Jakbyśmy mieli za to zapłacić, to by poszło kupę kasy.
tak. No, jak na tyle wełny, aczkolwiek chyba będzie za mało, no nie chcę pokazywać tam za nami, ale myślę, że będzie trochę przymało. No ale będziemy lepić z tego, co...
No, myślę, że źle nie będzie, jak coś to jeszcze się ogarnie temat.
Tak, tak, jakiś blok się jeszcze rozbierze w płotku.
Tak, tatę się wyśle na zwiady i będzie dobrze.
<laughs> Tak.
<laughs>
No dobra, ode mnie tyle, moi kochani. Ja się będę ewakuować powolutku.
Ja jeszcze zostaję i sobie troszeczkę podziałam czymś, co mnie ostatnio bardzo relaksuje.
Czyli koszenie trawy.
Tak.
O,
Ponieważ jak widzę ten efekt, to jest takie wow, były chaszcze do pasa, nie ma chaszczy.
tak jest. No jest efekt, tak. Nie powiem, że nie. Jest przyjemniej się chodzi.
Bo nie pokazywałeś tam dzisiaj, nie? Gdzie już wcześniej.
Nie, ale pokazywałem wcześniej to. I naprawdę...
No ale wcześniej było bliżej, teraz już jest dalej.
O Boże, <laughs> dobra.
To
To pokażesz jeszcze, pokażesz.
innego dnia, spokojnie, jak już będzie taki większy efekt.
Dobrze.
Także robisz teraz selficzka, tak?
Dobrze. Dobra, to robimy selficzka.
Ja jestem ta miła, on jest ten wredny.
No i niech tak zostanie.
Ale fajny ten kombinezon, jak Ghostbusters.
No, dobra. Go Busters. Tyle ode mnie, czy od nas?
Ghostbusters. Łowcy duchów.
Ode mnie?
Tyle od nas.
Od nas, dobra.
Od nas, bo już się żegnamy. Ja sobie podziałam, porelaksuję się z dziewczynami, z trawą, i z chwastami, i z kosiareczką.
Dobrze. Dobrze. Przyjąłem.
A i przy okazji, przy najbliższej okazji pokażę Wam oczywiście tą wykaszarkę, bo ktoś prosił. I faktycznie jest Coś glancuś.
Dobra, tyle od nas. Dziękuję, że jesteście. Jak możecie, udostępnijcie. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. Dzięki za dobre rady.
A ja chciałam serdecznie podziękować za to, że na nas czekaliście, że wciąż z nami jesteście, bo mam nadzieję, że jesteście, nie pouciekaliście i że będziecie, tak?
Nie, zostałem. No, subskrybentów nie uciekło, to co jest ciekawe, bo
I że będziecie z nami cały czas, będziecie z nami wytrzymywać, nas znosić i dawać dobre rady.
dokładnie. Trzymajcie się ciepło i wszystkiego dobrego Wam życzymy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Kochani, ja wiem, że my się już pożegnaliśmy, ale tak humorystycznie jeszcze chciałam wam coś szybciutko pokazać i to tak króciutko, żeby nie pokazać za dużo. Chciałam wam powiedzieć, że potrafimy sobie radzić. A mianowicie, i teraz taki szybki myk, patrzycie na tunel. To widzicie ten cień? Ten cień, jeszcze raz przyjrzeć, tam się rusza. O, i się pucuje. Ten cień to goła dupa Adriana. Bierze sobie prysznic. W tunelu pod natryskiem można. Można. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I Adrian ma natrysk na świeżym powietrzu. Fajnie. I się pucuje golas. Jeszcze raz do zobaczonka, kochani.